Stadiony kropka net prezentują Polskie stadiony według sztucznej inteligencji. Cześć! My Polacy na stadiony narzekać nie możemy, ale zawsze mogłoby być lepiej. Z pomocą przychodzi program wykorzystujący sztuczną inteligencję Mid Journey. Z jego pomocą zaprojektowaliśmy kilka stadionów głównie dla klubów ekstraklasy. Przed nami osiem lokalizacji i wiele interesujących i innowacyjnych koncepcji. Jednak polecamy oglądać te projekty z lekkim przymrużeniem oka i traktować ten materiał jako ciekawostkę. Medalik Arena. Pojemność dziesięć tysięcy. Raków Częstochowa. Kibice Rakowa wzięliby pewnie którąkolwiek wizualizację w ciemno. Jak wiadomo, obiekt przy Limanowskiego nie spełnia wymagań klubu i po prostu nie przystoi takiej drużynie, jaką jest zespół z Częstochowy. Co ciekawe, sztuczna inteligencja połączyła na niektórych wizualizacjach stadion z wielkim zadaszonym dworcem, dzięki czemu tramwajowe tradycje mogłyby być w Częstochowie zachowane. Trybuny na wszystkich renderingach mieszczą około dziesięciu tysięcy kibiców i taka pojemność byłaby na ten moment wystarczająca. Największą różnicą w stosunku do obecnego obiektu Rakowa jest zadaszenie, które znajduje się na wszystkich wizualizacjach. Mimo że byłby to wciąż skromny stadion, to kibice medalików nie pogardziliby taką areną. Pozwoliłaby ona przede wszystkim na organizowanie meczów europejskich pucharów w Częstochowie. Jak mówili piłkarze, granie w Sosnowcu ich nie urządza. Z takim stadionem nie mieliby już wymówek. Arena Niebieskie Hachary. Pojemność piętnaście tysięcy. Ruch Chorzów. Chorzów jest kolejnym miastem, w którym potrzeba nowego stadionu. Przez ostatnie lata Ruch albo grał na swoim wysłużonym już obiekcie, albo był zmuszony rozgrywać swoje domowe mecze w Gliwicach. Przydałby się więc niebieskim stadion, który odpowiadałby ich wymaganiom i byłby po prostu stałym domem dla klubu. Sztuczna inteligencja podała ciekawe pomysły na arenę dla chorzowian. Niektóre z nich są nieco podobne do projektu stadionu dla Ruchu z dwa tysiące trzynastego roku. Wokół obiektu znajdowałaby się przestrzeń wypoczynkowa dla mieszkańców miasta. Plany na nowy stadion dla chorzowian istnieją już nie od dziś. Jednak czy zostaną zrealizowane? Na ten moment jest to perspektywa odległa, tak jak wizualizacje stworzone przez sztuczną inteligencję. Łódzki Park Sportowy. Pojemność dwadzieścia pięć tysięcy. Widzew Łódź i Ł K S Łódź. Aktualnie w Łodzi znajdują się dwa duże stadiony piłkarskie, na których grają Widzew i Ł K S. Oba obiekty bynajmniej nie świecą pustkami. Pojawia się więc pytanie, co gdyby zbudowano jeden obiekt dla tych dwóch klubów? Byłby to taki nasz mały Mediolan. Sztuczna inteligencja przygotowała zróżnicowane wizualizacje, które pokazują arenę o pojemności około dwudziestu pięciu tysięcy kibiców. Stadion ma opływowy kształt, dzięki czemu jego wysokość zmienia się w dynamiczny sposób wraz z wysokością trybun.
Obiekt utrzymano w czerwonych barwach, więc można zakładać, że bardziej przypadłby do gustu kibicom Widzewa. Sztuczna inteligencja umieściła stadion w otoczeniu drzew oraz deptaków. W bliskim sąsiedztwie areny znajdują się też polany, na których mogą spędzać czas zarówno kibice, jak i mieszkańcy miasta, nie tylko w dni meczowe. Stadion Portowy, pojemność dwadzieścia pięć tysięcy. Pogoń Szczecin. Stadion blisko morza? Czemu nie? Być może ze względów praktycznych taki pomysł nie wydaje się najbardziej korzystny, ale właśnie tak sztuczna inteligencja widzi stadion w Szczecinie, który mógłby powstać w przyszłości. Nie licząc otoczenia obiektu, wizualizacje przypominają nieco obecną arenę Pogoni. Trybuny tego hipotetycznego stadionu są dwupoziomowe z bardzo podobną pojemnością do obecnej, bądź większą od tej, jaką ma stadion Floriana Krygiera. Z jakiegoś powodu program, z którego korzystaliśmy, przez cały czas umieszczał w Szczecinie góry. Nawet najstarsi szczecińscy górale nie wiedzą dlaczego. Ostatecznie udało się uzyskać płaski teren, ale kibice Pogoni Szczecin nie patrzą pewnie na te ujęcia z wypiekami na twarzy. Mają bowiem nowy stadion, który w końcu odpowiada ambicjom klubu. Jesteśmy w połowie naszej wirtualnej przygody, jest więc to idealny moment na polubienie tego materiału i zasubskrybowanie naszego kanału. Napiszcie też w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć w przyszłości kontynuację tej serii. Stadion Kraków. Pojemność trzydzieści tysięcy. Wisła Kraków i Cracovia. Czy taki pomysł spodobałby się krakowskim kibicom? Śmiemy wątpić, ale do odważnych świat należy. Historia pokazuje, że dzielenie stadionu jest możliwe, a i wybudowanie jednego stadionu zamiast dwóch to też z pewnością spore oszczędności. Jest to pierwszy obiekt w tym zestawieniu, który znajduje się nad Wisłą, ale nie ostatni. Sztuczna inteligencja postanowiła nie dzielić krakowskich kibiców i z zewnątrz stadion jest neutralny, bo srebrny. Krzesełka dzielą się na czerwone i białe, a zadaszenie okrywa całe trybuny. Na jednej z wizualizacji A I wzięło pod uwagę nawet krakowski smok, z którego znane jest to historyczne miasto. Zadbano, aby do stadionu był odpowiedni dojazd z kilku stron, a wokół niego możemy zaobserwować przestrzeń wypoczynkową. W dniu meczowym mieszkańcy wybiorą jednak raczej bezpieczniejsze miejsca. Kolejorz Arena. Pojemność czterdzieści pięć tysięcy. Lech Poznań. Dominujące kolory stadionu to biały i niebieski, które oczywiście nawiązują do barw klubu. Jednym z najbardziej innowacyjnych elementów stadionu wygenerowanego przez sztuczną inteligencję jest rozsuwany dach. Dzięki temu obiekt mógłby być używany niezależnie od warunków pogodowych, co jest szczególnie ważne w zmiennej polskiej aurze. Obecnie ogromny dach na obiekcie Lecha unoszą kratownice oparte w narożnikach obiektu.
Łączna waga czterech głównych elementów i mniejszych wspierających to aż siedem tysięcy ton. Na nich rozpięta jest membrana, która z dachu przedłuża się na fasady stadionu, gdzie można ją podświetlać w dynamiczny sposób na różne kolory. Dach na niektórych z wizualizacji, które uzyskaliśmy, przypomina nieco ten, który możemy zaobserwować obecnie. Stadion Wojskowy, pojemność pięćdziesiąt pięć tysięcy, Legia Warszawa. Tutaj, mówiąc kolokwialnie, ale i dosłownie, sztuczna inteligencja popłynęła. I to na Wiśle. Na pewno są to idee nowatorskie i oryginalne. Chociaż Everton Stadium powstaje przecież nad samą wodą, a obok niego może nawet zostać zbudowany parking na rzece. Stadiony pokazane na wizualizacjach z falującą fasadą położone na Wiśle byłyby prawdziwymi majstersztykami architektonicznymi i inżynieryjnymi. Fasada stadionu jest wykonana z falujących paneli, które nie tylko dodają budynkowi nowoczesnego wyglądu, ale również odbijają światło słoneczne, zmniejszając tym samym zużycie energii na klimatyzację. Położony nad wodą stadion oferuje niezapomniane widoki na Wisłę i otaczającą ją przyrodę. W jednym z przypadków dostęp do stadionu jest możliwy zarówno drogą lądową, jak i wodną, co dodaje uroku tej wyjątkowej lokalizacji. Jednym z najbardziej innowacyjnych aspektów tego stadionu jest jego zdolność do wykorzystywania wody z Wisły w celach ekologicznych. Systemy filtracji i oczyszczania wody są zintegrowane z infrastrukturą stadionu, co pozwala na jej wykorzystywanie do nawadniania boiska, chłodzenia różnych systemów oraz w toaletach. Stadion Narodowy. Pojemność sześćdziesiąt tysięcy. Reprezentacja Polski. Obecnego Stadionu Narodowego z pewnością nie możemy się wstydzić, ale czy mogłoby być lepiej? Sztuczna inteligencja zaproponowała nieco większy obiekt, który pozwoliłby na organizację finału Ligi Mistrzów w Polsce. Aktualnie nie mamy takiej areny. Niektórzy nawet twierdzą, że pokpiliśmy sprawę, budując stadion mieszczący niecałe sześćdziesiąt tysięcy kibiców. Możliwości hipotetycznego warszawskiego stadionu byłyby podobne do Puskás Areny. Kolorystyka Stadionu Narodowego jest utrzymana raczej w bieli, a krzesełka na trybunach są czerwone. Na jednej z wizualizacji widzimy zasunięty dach. A I nie kombinowało za to z lokalizacją areny. Jest ona podobna do położenia P G E Narodowego. Dzięki temu stadion byłby najlepiej widoczny, tak jak obecnie, z drugiego brzegu Wisły. W nocy fasada i dach stadionu mogłyby się świecić na różne kolory. Może i atmosfera na meczach reprezentacji byłaby lepsza. Jak podobały Wam się te pomysły na polskie stadiony? Dajcie znać w komentarzu, który projekt chcielibyście zobaczyć w rzeczywistości. Pamiętajcie o pozostawieniu subskrypcji, aby nie ominęły Was następne materiały. Na razie!